Witam Was wszystkich bardzo serdecznie.
Cześć, witajcie.
Witamy Was obydwoje. E, dzisiaj już ostatni odcinek z remontu kuchni. Właśnie przyszedł nawet kot, siedzi przy nodze. On zawsze, jak tylko się wyjdzie z domu, to Frania siedzi, lubi bardzo pieszczotki, tak, ona się lubi wtulać.
Towarzyski kotek. O, jak się wtula.
Tak właśnie zawsze wita mnie moja Frania i tak zawsze się przytula. A my dzisiaj właśnie idziemy wykańczać kuchnię, robić mm, tak, dopieszczać.
Ostatnie prace. Ostatnie prace już.
No i efekt tych prac będziecie widzieli na końcu odcinka. Pokażę już kuchnię w całej krasie, już pięknie wykończoną. Frania, zobacz.
Czyń swoją powinność.
Frania, no.
<laughs>
<laughs> Frania mnie nie opuści. No, kochanie. No, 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 no. Idziemy do kuchni. Do roboty!
Boże, czego ona chce ode mnie?
Cyca. <laughs> Nie w tym miejscu, Frania, szukasz. <laughs> W tym miejscu nie znajdziesz.
Dobra, już dosyć tych czułości, słuchaj. Ja mam żonę. Weź, już, już. Kurczę, jak ty kujesz.
To chyba ty kujesz. Po pieszczotach z Franią wróciliśmy do kuchni. Krzyś zmotywowany tak dużą dawką czułości od Franulki wziął się tutaj za tapetowanie. No i też było właśnie bardzo dużo sugestii w komentarzach od Was, propozycji, co tutaj zrobić ze ścianami, aby użyć jasnych kolorów, jasnej farby. No my tutaj dokonaliśmy wyboru, że będzie to tapeta. Zresztą wybór już został podjęty bardzo dawno, bo tą tapetę zakupiliśmy, jak byłam ostatnio w Łomży. Także już wtedy był plan, że te ściany będą takie jasne. Zaczyna to nabierać wyglądu. Tutaj już jest końcówka, można powiedzieć tak zwana kosmetyka. Jak to wygląda, to zobaczycie już na koniec, jak kamerą przejedziemy dookoła, pokażemy gotową kuchnię. Idzie to tutaj dosyć fajnie, zresztą robi to wprawna ręka. <laughs>
A dziękuję bardzo. Ja robię to sporadycznie. I tylko tak dokładnie.
No ale dobrze Ci to wychodzi.
I tylko tak dla ciebie.
Łączeń nie widać, wzór jest zachowany, także wszystko jest y, ok. Zielony kolor znika.
Przechodzi do historii.
Zastępuje go, tak, przechodzi do historii, wiekopomna chwila, zastępuje go biel z szarością.
Krzyś tapetuje, a ja biorę się za mój piec kuchenny. Będę go tutaj odnawiać. Też były sugestie, żeby go przestawić, wymienić kafle. Ja tego robić nie będę, bo piec jest nietykalny, nie do ruszenia, zostaje tak jak jest, nie będą kafle wymieniane, bo jest to najbardziej chyba sentymentalne miejsce w kuchni i nie zamierzam tutaj robić nic. Jednak e, dowiedziałam się, polecono nam tutaj taką, e, pomalować go emalią do ceramiki, coś takiego. Kolor też jest taki. Jak to będzie wyglądało, sama nie wiem. Będę na razie robiła próbę na jednym kafelku, kaflu tam z tyłu, a efekt zobaczycie na końcu.
Pracę w trakcie.
A teraz malowanie.
Malujesz, czyli dajesz swój wkład tutaj, żeby nie było, że tylko ja tutaj cokolwiek wykonuję.
No już wykonywałam do tej pory dużo.
Kurczę, ten wałek to już dawno powinien przyjść do lamusa. Jest łysy jak jego operator, kuźwa mać. Panie gospodyni, jak to tak, takim sprzętem mam pracować?
Jaki majster, taki wałek.
Kurczę. Swój do swojego ciągnie jednak.
Tak.
Nie głupi wymyślił to powiedzenie. Bardzo dobrze ci idzie, muszę przyznać. Tylko mam taką prośbę. Rób to dwa razy szybciej, ok?
Okej. Okay. Kolejny etap. Malowanie kuchni, tutaj tych obrzeży. No i tutaj maluję to srebrolem. Śmierdzi to niemiłosiernie. Nie jest to produkt bezzapachowy niestety. No ale i to trzeba przeżyć. A Krzyś maluje właśnie drzwi.
Ościeżnicy.
<laughs> Ościeżnicę, tak. No i tutaj maluję to pędzelkiem, ale chyba będę musiała poprawić wałeczkiem, bo struktura mi się nie podoba. Widać każdą, yy, każde pociągnięcie pędzla, a ma to być gładkie. No i chyba trzeba pędzel zamienić na wałeczek, ale najpierw tutaj omaluję te drzwiczki, bo jednak wałeczek nie wszędzie dojdzie i później polecę jeszcze raz wałeczkiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No i witam ponownie. Koniec remontu, już z nowej kuchni. Teraz Wam ją pokażę, efekt finalny pokażę. No i powiem tak pokrótce, co tutaj zostało zrobione, na jakie wpadki, żebyście Wy się nie natknęli, na co zwracać uwagę. No i zacznę tutaj od tej strony, od tego piaskowca, o którym wiele osób mi w komentarzu napisało, że nie pasuje do kafelek. Mm, tak to wygląda ta część tutaj, kuchenka, płytki, ściany są pokryte tapetą właśnie cegiełkową, zmywalną, abym łatwo mogła tutaj sobie czystość, że tak powiem, utrzymać. Okno jest nieruszone, <laughs> no bo aż takiego remontu tutaj nie przewidywałam, ale zawieszone są dwie firanki, jakiś kwiatuszek do ozdoby. Tutaj drzwi odmalowane, nic w tej części nie zmieniałam, bo raczej nie chciałam zmieniać. No i teraz tutaj ta część. Ta ściana to jest ta ściana, która, na której żeśmy znaszli, znaleźli cegłę z napisem. Jest ona do takiej wysokości tutaj całkowicie pokryta y, płytkami, a u góry jest również tapeta. Jest wstawka brzozy, z tego względu, że kocham brzozę. Brzoza uspokaja. Ona w tej kuchni nadała takiego klimatu wyciszenia, uspokojenia, takiego mm, lasu, las, po prostu las, budka. To odzwierciedla całkowicie moją naturę, bo ja kocham las, także tutaj musiał się znaleźć motyw leśny. No i dalej, no oczywiście stół, zlew został całkowicie przerobiony, jest przede wszystkim szerszy. No i tutaj miała być inna bateria pierwotnie, ale okazało się, że ściana jest zbyt cienka, rurki są wpuszczone, nie chcieliśmy tutaj nic robić z tego <laughs> względu, żeby ściana nie wyleciała, bo tam jest łazienka i są również kafelki. Istniała taka obawa, że te kafelki niestety tam odpadną, <laughs> a to by się wiązało z kolejnym remontem, na który teraz już po prostu nie mam żadnej ochoty, że tak powiem, nie? No i tutaj dlatego jest taka bateria standardo-, standardowa, tradycyjna nad yy, zlewem szafeczka na moje tam jakieś różne zapiski. Drzwi zostały, tutaj wszystko jest. No i tutaj teraz ta część kuchni, w której znajduje się y, kuchnia kaflowa. Jej w ogóle nie zmieniałam, nie ruszałam, z tego względu, że jest ona nietykalna. Ona nadaje całego uroku tutaj tej mojej kuchni. Oczywiście ogień się już y, pali.
Nic z nią nie robiłam. Były też sugestie w komentarzach, żeby tutaj ją przebudować, yy, zmienić kafle. Nie, bo to by mi straciło <laughs> cały urok. Ja mam do niej wielgachny sentyment, także tutaj nic nie robiłam, jedynie odmalowałam ją emalią specjalną do tego typu właśnie renowacji. Tutaj srebrolem, reszta została nietknięta, położone płytki. Tu Krzyś z mężem wykonali mi półkę. Nie do końca ten kolor mi tutaj, wydaje mi się, że jest przyciemny, aczkolwiek no, podkreśla tutaj mm, taki troszeczkę może ożywienia wprowadza. Chciałam to w kolorze naturalnego drewna pociągnąć tylko lakierem bezbarwnym, ale tutaj mi doradzili, że jednak tak. No więc się przyzwyczajam do tego koloru. Ta ściana stanowiła też duże wyzwanie, <laughs> bo jak zerwałam boazerię, było to samo co tutaj. W ogóle tutaj kto oglądał poprzednie odcinki, to wie, kto nie może cofnąć się, bo nie będę się powtarzać, ale pierwotnie miały być położone tylko kafelki i tapeta, no a się okazało, że gdzie żeśmy się nie tknęli, wszystko zaczęło się sypać, bo jest to stare budownictwo, kuchnia ma ponad sto lat i ta ściana też się zaczęła sypać. Nie miałam na nią pomysłu, w końcu wpadliśmy na pomysł, żeby kupić tutaj dekor yy, podpasowujący kolorystyką pod całą kuchnię, także stąd taki dekor tutaj się pojawił. No i tak to mniej więcej wygląda. No w tej części również jest yy, tapeta yy, z brzozą, z tego względu, że tutaj jest kuchnia, pali się ogień i nadaje to taki, jak usiądę sobie tam w rogu przy stole z kawą, nadaje to fajny taki mm, klimat. Brzoza, palący się ogień, od razu przypomina to we mnie y, jakiś taki, nie wiem, klimat leśny. Oczywiście musiały pojawić się ptaszki w gnieździe. No i co najważniejsze, zrzuty, na które również chodzę. Nie mam parki tutaj do wyeksponowania, bo są one w pokoju. No ale podkreśliłam też słonecznikiem, takich trochę tutaj dodatków. No i wygląda to fajnie. No i przede wszystkim zostały zdjęte drzwi. Też było kilka sugestii, żeby zrobić tutaj kuchnio-jadalnię. Tam jest pokój dosyć duży i tam będzie rzeczywiście w przyszłości jadalnia, no ale to nie teraz, bo to się też wiąże z przeróbkami, z remontem. Na chwilę obecną będzie tylko zmieniony kolor, reszta pozostanie, no ale w przyszłości będzie tam jadalnia. Na dzień dzisiejszy zostały tylko zdjęte drzwi i będzie tak jak jest. Także tak wygląda kuchnia.
Bardzo ładnie. No sufit, jeszcze sufit też został całkowicie zmieniony. Zostały tutaj, on został częściowo podwieszony, zamon-, zamontowane, e, oświetlenie, także teraz każde stanowisko, gdzie nie stanę w kuchni, mam dobrze doświetlone. To jest najważniejsze, bo kto też oglądał, to wie, że jak robiłam makaron, tutaj padał mi cień. Teraz mi nie pada nigdzie cień, także no jest fajnie, podoba mi się to wszystko. Jest w takich kolorach, jak sobie powiedzmy gdzieś tam w głowie ułożyłam. I pomału się przyzwyczajam. Nie mogę, powiem szczerze, że nie mogę się jeszcze do tej kuchni przyzwyczaić. Jest y, dla mnie taka nowoczesna. No i nie mogę się jeszcze odnaleźć. Wszystko niby sobie poukładałam, ale jednak e, człowiek jest nastawiony tak troszeczkę schematycznie do wszystkiego. Jeżeli się zaprogramujemy, że tu mam to, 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 no to działam jak automat, a dzisiaj muszę <laughs> od nowa się, powiem szczerze, uczyć kuchni. No i tutaj e, skrzynka została też zlikwidowana. Była tutaj, kto oglądał, to wie, jaka ta skrzynka była. Pierwotnie chciałam zrobić tutaj skrzynkę drewnianą, ale dostałam tutaj od kogoś mega niespodziankę. Coś takiego właśnie wyspawane, pomalowane i to wygląda fantastycznie. Tylko muszę jeszcze jakiś tutaj koszyk mm, sobie wyspawać i będzie to fantastycznie e, pasowało. Też dostałam takie różne wiklinowe, prześliczne koszyki, jak i te pojemniczki, także dostałam dużo rzeczy do wykończenia, wydekorowania kuchni, za które bardzo serdecznie dziękuję. No i tak tutaj jeszcze na koniec właśnie chciałam podziękować bardzo, bardzo wszystkim osobom za każdą pomoc, za każdą formę pomocy, bo tych form było bardzo dużo, także nie będę tutaj wymieniać z imienia, nazwiska, ani z formy pomocy, bo nie chcę nikogo pominąć, nie chcę nikogo urazić, także wszystkim, wszystkim dziękuję za każdą formę pomocy słowną, mentalną, ym, modlitewną, yy, taką dekoracyjną czy finansową, każdą, każdą jedną pomoc, za komentarze ciepłe, za, za mm, słowa otuchy, za trzymanie kciuków za mnie, za taką motywację, że słuchaj, uda ci się, bo był taki moment, że jak ruszyłam tutaj tą ścianę, Krzyś właściwie tutaj zaczął robić, to się zaczęło sypać. Ja usiadłam i się rozpłakałam, mówię nie, ja nie dam rady. Ale bardzo dużo komentarzy było takich, dasz radę, fajnie, ważne, żeby się tobie podobało pomału. I za to wszystko dziękuję. No i jestem po prostu szczęśliwa. Yy, nie wiem, jak mam podziękować za to wszystko, że jesteście, że wspieracie. Dziękuję, dziękuję i jeszcze raz dziękuję. No i to by było na tyle, tyle na dzisiaj. Kolejny odcinek na pewno będzie kulinarny. Tutaj kamerzystą jest Krzyś. On będzie robił roladę według swojego przepisu tu z mojej kuchni, także ten film prawdopodobnie się pojawi na moim kanale.
Taka rolada. Także obserwujcie kanał. No i cóż, życzę Wam tradycyjnie, <laughs> już tak jak zawsze, zdrowia, uśmiechu, radości, życzliwości do drugiego człowieka, mimo że są osoby, do których no niestety nie da się gdzieś tam, każdy z nas wie, ale módlcie się za nie, mimo że może nie utrzymuje się kontaktu, módlcie się, żyć, żyćcie mimo wszystko dobrze, wychodźcie do ludzi, bo to nic nie kosztuje, a komuś może naprawdę mm, przysłowiowo uratować życie, dać wiarę, motywację. Nieważne są naprawdę majątki, statusy, najważniejsze jest tu to, co mamy do drugiego człowieka. Także dziękuję jeszcze raz za wszystko, za wsparcie. No i cóż, pozdrawiam Was z mojej nowej kuchni, do której muszę się przyzwyczaić dopiero. Trzymajcie się.